Pani Marylo, kolejna edycja programu The Voice Senior za nami. Jaka to była edycja?
Było kilka świetnych głosów. Ja czasami zazdrościłam kolegom, że to jest ich uczestnik, ale ja też miałam dwa świetne głosy, męskie głosy. Jeden był lepszy od drugiego. Naprawdę miałam dylemat i wiedziałam, że będzie mi po prostu żal tej osoby, która odpadnie, bo jedna i druga osoba, jeden i drugi mężczyzna byli świetni. I to był bardzo trudny wybór. I bardzo mi było przykro, że jeden z nich odpadł, a obaj śpiewali świetnie.
Wygląda Pani dzisiaj fenomenalnie. Jakie są Pani sposoby o dbanie o siebie?
Przede wszystkim się wysypiam. Staram się, no dzisiaj musiałam wstać o 7 rano, to jest dla mnie połowa nocy, środek nocy dokładnie. Więc staram się wysypiać. Wszyscy wiedzą, że do mnie się nie dzwoni przed 12. No i staram się żyć bez pośpiechu. To jest też ważne, bez pośpiechu i bez jakichś złych intencji, być złych emocji gdzieś kierowanych w stronę ludzi. Dlatego, że uważam, że te złe emocje wracają, to tak się mówi, karma wraca. Ja w to wierzę, w związku z tym wszystkim dobrze życzę.